To nie jest speedrun, to jest skyblock z questami.
Tak, ogólnie widzowie, akcja jest taka. Ja nigdy nie grałam żadnego Skyblocka. Jak się dowiedziałam, że dziewczyny grały i że już nie chciało im się, no to stwierdziłam, że w takim razie próbujemy nowego Skyblocka i tajemniczy nam znalazł Skyblocka.
Zaloguj się. Czekaj, bo...
Wybraliśmy tego i co? No i tyle. I gówno.
No i żeby wystartować, musicie zabić tego zombiaka. Jeżeli będziecie go bić, to on będzie coraz mocniejszy do, nie wiem, 10 poziomu.
Ała!
On bije.
Nie, to navcia była.
Ej, szmato! A! Nie!
<laughs>
Nie, proszę, nie mam! Nie!
Za zrobienie tych questów dostajecie loot chest.
Dobra. Lootboxy!
Nic nie kumam. Ja też, ale mnie buja.
W takim razie dziewczyny, żebyście nie spadły z tymi rzeczami, to wrzucajcie je do skrzynki, ok?
No ja mam już dużo rzeczy, mam też expa.
Dobra, to ja sobie robię tą siekierę.
Ja już mam siekierę, kilof, młotek.
Zapomniałem.
Aha.
Zapomniałem, no.
Ja znalazłam skrzynkę.
Teraz macie bloczek, jak będziecie go niszczyć, to będzie się respić nowy bloczek. Tak jak one block praktycznie.
Jest bloczek, który kopiemy, widzowie. I kopiemy ten bloczek i dostajemy item masy.
Dobra, a gdzie chcemy iść na początku?
Musicie najpierw wykopać bloczek wystarczającą ilość razy, żeby odblokować jedną wyspę jako biom.
To ja kopię.
Macie nowy teren odblokowany jak coś. Tam gdzie za Menders.
Okej.
O, tu idę tam.
Nie tam.
Zamenders, czyli tam.
<laughs>
Tu?
Tego nikt się nie spodziewał.
Dobra, tam.
To tak ma być, że mi nie znika EQ?
Tak.
A, czyli mogę wszystko nosić.
Ej, nie!
O kurwa.
Dzięki, Jockey.
Wyjebcie, jebany jockey.
Jakiś nowak 200.
Tak, te moby tutaj są mega trudne, więc uważajcie.
Ej, ale uważam, dziewczyny, że lepiej by było, jakby nam wypadały rzeczy z EQ.
Oksa.
Co o tym sądzicie?
Ej.
Zmienić w ogóle, bo tak sobie powiedziałam.
To byśmy tego nigdy nie przeszły.
Serio?
Nie przeszło.
Nie przejdziemy wtedy tego?
Nie, nie, drugi!
Są tu trzy baby, do tego jeszcze ten, zwierzaki. Dwa konie, kury.
Przepraszam.
Kurwa, ten podpala, ten podpala, ten podpala.
No czemu to rozwaliłaś?
No bo idę wykopać ten spawner.
Ale po co?
Siema
Nie rozwalaj tego spawnera.
Bo mam Silk Toucha.
Nie zdobędziesz spawnera z Silk Touchem.
Zdobędę.
Nie, nie zdobędziesz.
Nie!
Zostaw go!
Nie, no już późno.
Ja pierdolę, no i zniszczyła, no.
O Kasia!
No bo na nim pisało, że mogę Silk Touchem rozwalić spawner.
No ale to nie chodzi o to, no.
Pisało tak na nim.
Ale teraz nie będą ci się spawnować moby.
O.
Zrobiła?
Ej, mówią, że wypadł.
Mogę.
Ej, ja mam.
Wypadł? O.
No to co pierdolisz?
No czemu na mnie, zwyrodnialcu? O!
Jajko.
Teraz macie odblokowaną sawannę.
Uuu, nowy bloczek mamy, Dobra, a może najpierw rozbudujmy teraz sobie tutaj coś faktycznie tak, żeby to wyglądało?
Tak, tak, rozbudujmy to. No to Menders, myślę, że ty możesz się zająć układaniem w skrzynkach, a ja z Nawcią rozbudujemy bazę. Co ty na to?
Tak, możemy tak zrobić.
Nie, nienawidzę układania w skrzynkach i dobrze o tym nienawidzę.
Kochasz układanie w skrzynkach. Nienawidzisz, jak skrzynki są niepoukładane.
Nie jestem niewolnikers.
Potrzebuję sobie zrobić Stone Sword,
A po co chcesz Stone Sword?
żeby robić osiągnięcia.
M? Jakie osiągnięcia? To gdzie są questy?
Te różne kolorowe napisy to są zadania. Jak je zrobisz, to wtedy quest jest tego. Ich jest chyba z 200, więc to jest obecnie drugi quest, gdzie musicie zrobić... O, nie, czwarty to był, sorry.
O.
Sharp.
Mine coal ore, a ja zmajnowałam wszystkie nasze coal ore, jakie miałyśmy.
Dobra, no może wypadną jeszcze.
<laughs>
Dobra, ja robię, dziewczyny, składzik, bo ja nie mogę się połapać tutaj.
Mam wrażenie, że robimy niezły speedrun, nie?
Ja mam wrażenie, że jesteśmy tak powolne w tym, co robimy.
Nie, mi się wydaje, że jesteśmy ultra... O kurde.
Co to jest?
Ej, dziewczyny, co sądzimy o ocieplanych kroksach? Kroksach?
W ogóle, co sądzimy o kroksach? Nie lubimy.
Co?
Paskudne są kroksy.
A mówisz, że na poważnie, czy żeby było mi przykro?
Oj.
Mi się nie podobają za bardzo kroksy.
Rel, kto by kupował kroksy na przykład trzecią parę już, nie? W tym roku.
No ma takiego babonga na tym.
Dobra, ej! Dobra! Ej! Mobilizacja! Rzecz...
Dobrze, szefowo, poczekaj, szefowo, już idę, już idę na mobilizację, idę, idę, poczekaj na mnie, utkłam.
Należy wykonać następujące czynności.
Idę, idę! Słucham cię, szefowo, proszę mów mi, co mam robić.
Należy przygotować... Trzymam.
Proszę, szefowo, powiedz mi, co mam robić.
Składzik!
No kurwa, ci jebnę zara!
Jest!
Ja robię, dziewczyny, składzik.
Składzik gotowy, wykonałam
Gdzie?
<laughs>
zadanie.
O mój Boże.
No co? No wystarczy.
Piękny, prawda? Długo nad tym pracowałam, szefowo. Prawda, że piękny? Oczywiście, jeżeli szefowa chce pokazać mi, jak to się robi, proszę bardzo.
Zobacz.
Chętnie na następny raz zobaczę.
Nie, tu będzie dobrze. Tutaj będą na przykład te rzeczy, jakieś takie nasze narzędzia, typu bloki i tak dalej.
Stary, a czemu te są w ziemi i pod nimi nic nie ma?
No bo potrzebowałam dirta. To nie ma znaczenia, Menders, nie zadawaj głupich pytań.
Dobra, ja to ogarnę.
Nie, ty już miałaś swój czas, wypierdalaj teraz. Ja już to ogarnęłam. Miałaś robić składzik i nie chciałaś.
Szefowo, proszę o kolejne zadanie, jeżeli składzik już jest wykonany.
To.
Szefowo!
Oszaleję. Proszę kopać bloczek, bloczek.
Szefowo! Dobrze, dobrze, szefowo.
Ej, dobra, jak coś, to będziecie musiały utrzymywać czystość, bo jak nie, to was zrzucam stąd, okej?
Znaczy, nie jesteś moją szefową, ciebie nie słucham.
Menders, powiedz jej to.
Mówię jej to, słuchaj navci.
O.
Szefowo, mogę słuchać tylko ciebie.
Proszę, wysłuchaj jednego polecenia Natalii.
Szefowo, możesz mi szefowa po prostu k***a powiedzieć po poleceniu.
Nie, bo jej nie słuchałam.
O!
Dobra, to się to, dobra. W lutach.
Czy lepiej się czuję w roli szefowej, czy wolisz być uległą niewolnicą? Chyba niewolnicą.
Uuu.
Jak to? Nie podoba ci się?
Czuję się nieswojo.
Ja, wiesz co, ja się tak staram, nie? W ogóle tego nie doceniasz.
Menders po prostu nie lubi niespotykanych rzeczy, których jeszcze nie doświadczyła, wiesz?
O,
Ej, szczerze, tak wygląda to nawet okej. Tak to mi się nawet podoba, bo tu masz schodki, że możesz wchodzić jak do biblioteki.
Mercedeso.
Widziałaś to, Natalia?
Menders, nie mogę się doczekać niespodzianki, co się stanie z tym tutaj składzikiem przez następne 2 godziny albo pół.
<laughs>
Dlaczego?
Jest powód, dlaczego autor mapy powiedział, żeby ten klocek zabudować i najlepiej wszystko trzymać z dala od niego.
O A tu będą creepery.
O nie.
Ej,
Nie
Kasia
Menders, dawaj zrobimy gdzieś indziej ten składzik.
mogę.
No dobra, ale...
Możecie na tej nowej wyspie, co odblokowaliście, bo tam jest dość daleko.
No.
Która?
Która jest nowa?
Tutaj, gdzie jest taki zamek.
A tam, tam.
Chodźmy do zamku.
Którego zamku?
Tutaj.
Tego, okej.
Gdzie jest tutaj?
Tu, gdzie ja.
Nie, nie, ja zrobię, Kasia, tam most.
Pierwsza.
Dobra, to ja zacznę budowę tego składziku, ok? I to totalnie z drugiej strony bym zrobiła, że z tej właśnie, o.
Czysto mam.
Bo tu idziemy w nicość i przynajmniej możemy iść...
To sobie wyrównaj ten teren najpierw, nie? Wszystkie bloki tu można skopać.
Dawaj, Menders, robimy tutaj. Ale zrobiłaś źle, Menders, bo jeszcze tutaj na dole powinna być ta skrzynka.
Jeszcze tylko...
Nie, nie robimy takiej ukrytej, Natalia.
Dlaczego nie?
Bo to wygląda jak kupa.
No ale co z tego?
Siema, Jaśminowy. Natalia, to ma wyglądać dobrze też, rozumiesz?
A, PD.
Oho. Dwie baby kłótnia.
Chodź z tej strony zrobimy Menders, tutaj.
Ale...
To już jest daleko.
No to trzeba to wszystko skopać.
A co ty kopiesz? Czemu tutaj kopiesz tako?
Odsuń się, naprawdę się odsuń.
<laughs> Jesteś dziwne, nie? Dobra, ja sobie robię stołniarkę. Kurwa mać.
Co zrobiłaś?
Nic.
Natalia?
Nic. <laughs> Generator kobla oficjalnie.
Zjebałaś generator?
Tak.
Czemu robisz na środku w ogóle generator kobla?
Bo go tu potrzebuję, potem go wyjebię. A jak zrobię to tak, to wtedy będzie bezpieczna ta lawa, tak? No kurwa no! Ha, ha! A! <laughs> Ej, dobra, jest kurwa afera!
Natalia. Natalia, może weź jakieś łatwiejsze zadanie.
No jak się robi koblarkę, no?
Tytuł podkreślenie.
Ej, no, jak ja mam zrobić koblarkę?
Podoba mi się. To ma potencjał. I tu by mogły być na przykład tabliczki z tym, co tu się znajduje, nie? Bo z mojego doświadczenia wiem, że jedna skrzynka na coś to będzie za mało. I później będziemy mogli to poszerzyć, nie? Na dobrą sprawę. Wygląda jak gówno, a spojrzałeś w lustro, czy o co chodzi?
Jezus, Menders.
No bo kurde, obraził moją budowlę. Natalia, czemu robisz to nadal na środku?
Tylko. Chuj cię to obchodzi, ale pytać się możesz. No kurwa, no! <laughs> Ej, dobra! No chuj w to!
Bardzo ładna piosenka.
Chuj w to, no! Nieważne.
Ja PD, wiem czemu tak się robi, bo kucałam.
Jak wam idzie?
Czemu pytasz w momencie, kiedy wpadam w dziurę?
Jak włączyć shadery?
Options, Video Settings i po lewy górny shader pack.
O, ale ładnie. Menders, masz staka praktycznie tego normalnego ołka. Coś jeszcze potrzebujesz?
Świetnie, twojej miłości.
Ją już masz, tylko jej nie odwzajemniasz z jakiegoś powodu.
Dziewczyny, czy ja wam przeszkadzam?
Nie.
Jakaś tak, troszeczkę.
Możesz tu być.
<laughs> Ja tutaj rozmnażam kurki i świnki.
Jakie jest życzenie muzyczne?
Robię przynajmniej coś, czego ja nigdy nie doświadczę.
Co?
Co? Nie zrozumiałam.
Co? Rozmnażania.
Dlaczego?
Reprodukcja.
Ale ty z nią chcesz się reprodukować?
Smacznego.
Ty haraszo?
Tak, bo temat jest obrzydliwe, prawda, typiarz?
Co skażesz ta Nataszką?
Nieprawda, nie powiedziałem <laughs> nawet tego.
Łezko oka ojot się.
Fu, dziewczyny!
Przepraszam bardzo. A to akurat prawda, to akurat z tym mogę się zgodzić.
Ej!
Baby, łe!
Dziewczyny, 21 Pilots, hot or not?
Hot.
Dziękuję.
Ja znam kilka piosenek ich.
Ale to oceniamy chyba ich przystojność.
Nie, to mi chodziło o muzykę.
A ja nie wiem, jak oni wyglądają nawet.
A muzyka też hot, ale
Ale wyglądowo też.
Jak oni wyglądają?
tacy edgy, edgy boy.
No, trochę ta.
Czemu edgy?
Edgy tacy, nikt mnie w szkole nie rozumie.
Ej, wyślijcie mi zdjęcie ich, widzowie. Patrzcie, jak wyglądają 20. A. Ej, no pokażcie mi tych 21 Pilots, no jesteście, że mi nie wysyłacie tego. Ej, oni naprawdę tak wyglądają?
No, trochę.
Nie, ale oni nie są hot, szczerze.
Josh jest tak hot. Dobra, ty jesteś broken, nie?
Ej, Menders, a nie masz czegoś takiego, że jak ktoś jest muzykiem, to po prostu on ci się od razu podoba, kurwa?
<laughs>
Nie!
Masz tak.
Nie, nie mam, nieprawda. W sensie, no dobra, ja inaczej, to nie tak działa.
A dobra, ale czego kurwa piszczysz?
No bo próbuję ci to wytłumaczyć, że to nie w ten sposób.
No dobra, no to wytłumacz normalnie.
Mnie po prostu pasjonują ludzie z pasją.
O, Pedro nie jest muzykiem.
Jaki Pedro?
Ale ma piękne Pedro Pascal.
Pedro Pascal.
Kocham Pedro Pascala.
Ten, co grał w
Tak, w tym, o, na podstawie gry.
Narcos?
A w tym też, tak, on no.
To Pedro Pascal by mógł mnie wyjebać, jakbym nie miała Janusza.
Ja mam. No to jest, no to jest taki.
Daddy.
No on jest po prostu, ale taki, wiesz, taki, że wiesz, że zrobi to, co chcesz, a jednocześnie będzie kochany i no kurde, wszystko z nim będzie, nie?
Interesują ja.
On, szczerze, on jest hot. Trochę widzę podobieństwo do Janusza.
Mam wrażenie, że z wiekiem coraz lepiej. Gdzie?
Zarost, twarz. Trochę jest podobny.
Obaj to mężczyźni, mają dwie nogi, dwie ręce.
<laughs>
<laughs> Ja jakby, no Pedro Pascal to jest aktualnie taki chłop, który ja bym powiedziała, no to jest dla mnie totalny ideał. O, zobacz sobie Theo Jamesa. No, Theo James.
Trochę ma krzywy ryj, wydaje mi się. Nie podoba mi się.
Ty widziałaś krzywy ryj? Spójrz na mój.
Znaczy, no, ja mogę pójść po prostu do lustra, nie? Ale ja mam bardzo dziwny gust do mężczyzn. Chociaż uważam, że Janusz to jest najprzystojniejszy facet, z jakim jestem.
Aha, biedny Janusz.
Byłam w życiu. Wyzywasz od krzywej twarzy, a to ty siedzisz na fotelu jak Stephen Hawking? <laughs> No to prawda akurat.
Przepraszam.
Pamiętam, kiedy to powiedziałam, to było takie zabawne.
<laughs> No.
Tak? To Kasia ci tak powiedziała?
Tak, że wygląda jak Stephen Hawking.
Bo się siedziała na telefonie. Się, wiesz, miała tak ramieniem podtrzymywała
No.
Miałam emotkę nawet taką, navcia Hawking.
telefon. Ej, dziewczyny, bo...
Tak się zastanawiam, czy tych dwóch ciemnych nie zrobić.
Boże, Menders ma już 20 śmierci, Navcia 11, ja się trzymam poniżej dychy, drogie panie.
Ja sobie reset hunger robię czasami, wiesz?
Reset, hunger reset, robisz?
No tak.
Mocne.
Ucho mnie boli trochę, wiecie?
Nas też od twojego p***dolenia.
Ajaj. Nie mów jej tak, nie bądź taka niemiła dla niej.
<laughs> Ej! Oj, co zrobiłam?
No, karma.
O, jeszcze dostałam w nagrodę, że tak powiedziałam, do Menders ten.
Nie przejęłam się tym.
Jakieś rzeczy.
W ryj?
<laughs> Ale szczerze, czy Pedro Pascal jest niski?
<laughs> Ej. Ma 1,70 m chyba 7 albo 8.
A to nie jest niski.
Ale ja powiedziałam, że ja bym mogła mieć niższego faceta ze względu na to, że mogłabym.
No. No to niezłe.
Jesteś mega otwarta, nie?
Nie no,
Inspirujesz mnie, Menders.
ale nie, no dobra, let me explain. No chodzi o to, że w sensie no mogłabym, nie? No bo w sensie nie przeszkadza mi to, że facet byłby jakby na przykład, nie wiem, 2 cm, 5 cm ode mnie niższy, bo Zendaya i Tom Holland tworzą giga szczęśliwy związek, więc to nie wpływa na nic.
No, ja.
Co tam, Natalia?
Nie, no jak Tom Holland i Zendaya tworzą Szczęśliwy związek to kurwa, tylko brać.
No właśnie. No właśnie. Niższych, nie?
No?
Też tak uważam.
Serio? Słucham rapu?
Nie.
Tak, słucham. Dlaczego słucham z rapu? Quebo, Taco, Oco, Igi...
Słonia!
Nie, Słonia nie.
O, lubisz słonia?
A nie, to Kasia lubiła, sorry. Ja PD.
Jak możecie nie lubić słonia?
Nie, nie lubię.
Jak można lubić?
Jak byłam edgy 14-latką, to go lubiłam.
Ja dalej jestem chyba edgy 14-latką.
<laughs>
No na pewno wzrostowo.
Ej, to jest niemiłe, to jest niemiłe.
O.
Przepraszam. Ej, ale no jak ja stanęłam obok Kasi w lustrze, to mi się przykro zrobiło.
Siema, co tam?
Ja wyglądałam jak taki wielkolud, jak wiecie, jak była bajka o Gulliverze, nie?
Jak wieloryb.
Czułam jak taki Gulliver.
Ej, dziewczyny, ja potrzebuję koblarki.
Zrobić ci?
Tak, proszę. Ja jestem upośledzona i nie umiem.
<laughs> Dobrze, zrobię ci. Gdzie jest lava bucket?
Po lewej na górze. Tu, tu, tu.
Gdzie to zrobić? Wybierz miejsce.
Tu.
On ma trochę autyzm ten dach, mam wrażenie.
Proszę.
Nie, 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 nie. To się zepsuje, Kasia. Nie, zalejesz to wodą.
Natalia.
No, widzisz?
O.
<laughs> Też tak robiłam.
<laughs> Jeden dalej.
Nie, nie jeden dalej. To musi być jedno.
No tak, jeden dalej.
<laughs>
Mam pomóc, czy sobie poradzić?
Nie! Potrzebuję nowe wiadro lawy. Już wezmę se, wezmę se.
O. <laughs>
Natalia, przynieś mi nowy blok.
Kasia, bo nam się kończą.
Teraz się uda. Daj mi moje wiadro z lawą.
Hej.
Dobra.
Jest to jest.
Pcha!
Jest tragicznie, widzowie. To wygląda jakby ktoś tu nasrał.
<laughs> Ej, wygląda jak tipi. <laughs>
Jeszcze krzyża brakuje na górze, bez kitu.
Ej, no taka trochę taka...
Mender zrobiła kurwa kościół.
Nie kościół, kapliczka.
Ej, dziewczyny.
Ej, co?
No.
Moi rodzice zaczęli pytać, kiedy będę miała dzieci.
No już dawno to robią, ale z nadzieją, że tego na razie nie będzie. Nie planujesz chyba jeszcze dzieci.
A. Natalia?
Co?
Co odpowiadasz rodzicom?
No, że nie wiem.
A oni to się dowiedz.
Nie, bo mój brat już ma dziecko i ona jest taka fajna, że moi rodzice już chcą kolejną wnuczkę albo wnuka.
A
I tata powiedział, że już nie będzie mi ogarniał recepty na leki antykoncepcyjne i że on już się w to nie miesza.
To jest mocne.
Rozumiesz? To jest naprawdę mocne.
czemu ty sobie sama nie ogarniasz? Czemu tata ci ogarnia leki antykoncepcyjne?
No bo nie chce mi się chodzić do lekarza tyle czasu, co 3 miesiące.
A jest coś takiego jak chyba e-recepta i możesz sobie sama to ogarniać.
No tak, ale wtedy muszę za to płacić.
<gasps> Drugi!
Villager?
Mhm. Mogę go na sznur jak niewolnika?
My nie możesz.
A wiesz, że on jest brązowy?
Jezu, Natalia!
Ej, ty to powiedziałeś. Ej, jak się rozmnaża villagerów?
Dajesz im łóżko, dajesz im chlebek albo ziemniaki, albo marchewki i resztę zrobią sami.
I się
No ale to musi być noc?
Coś... Nie, nie musi.
Zrobiłam im palnie w magazynie, no. 3 łóżka muszą mieć? Ja pierdolę, co oni robią?
Zarobimy hajs.
Ale tu jest tylko jeden ziom.
Gdzie jest drugi?
On co, najwyżej Gdzie drugi? Gdzie jest mój
A ona nie bij mnie, nie
Oddaj mi!
villager?
To jeżeli zginął?
Będę bardzo zła, bo kurwa naprodukowałam się łóżek.
Tu jakiś skacze sobie villager w ogóle. Czemu on tak skacze?
No, tego szukałam!
A no tak, <laughs> o ten.
Jedziemy na r***ko! Ej, jeden ewidentnie nie chce.
Wejdź w crafting i masz tam stąd.
Nie, proszę nie otwierać tu drzwi, bo się mają grzmocić. Ej, on jest jakiś upo.
Ej, Kasia!
Nie, nie, nie!
Uciekaj!
O wow, nic nie wybuchło.
Dobra.
W ogóle lis wam wszystkie
Czyli
Ej,
kurczaki zabija.
już powiedziałaś chłopak
ej, ją się!
Grzmocą się?
Śpią na jednym łóżku.
to dwóch facetów? No i co z tego? Dwóch facetów też może ze sobą spać.
Nie grzmocą się, no.
Może masz dwóch facetów.
No mam, no.
Nie, bo oni jak wstaną dopiero, to wtedy.
Się wygrzmocą?
O.
Ej, bo jeden wstał i położył się dalej od niego. Odsunął się od niego. Długo im to schodzi.
Nie wiem, nie jedzą ani nie ten.
Oni wyglądają, jakby się ruchali.
Nie, oni robią to na stojąco.
Ej, ej, jest dziecko!
I tak nie.
Go!
Reakcja mojego taty, jak będę w ciąży.
Ej, mamy świecące dziecko.
Czemu?
O i boss, mamy bossa.
O, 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 o! Menders, Menders, patrz! O kurwa!
Jakaś Natalia? Mam 7 strzał. Co się dzieje?
To nakurwiaj w niego, nakurwiaj, napierdalaj w niego!
Mówiłem.
Jest!
Leży!
Yeah.
Ja
Nice.
<laughs>
pierdzielę!
Nice!
Natalia, on nam rozdupił wszystko.
Kotem!
No trudno. Kasia, zaraz zajebiesz sobie villagera.
Zrobić to obsydianem. Kasia, bo jest sprawa, że chyba dziecko spadło w przepaść.
Nie pierdol.
Mam wrażenie, że widziałam, jak dziecko leci.
Nie!
Spokojnie, to dziecko i tak było adoptowane, to nie było zrobione przez nich.
<laughs>
To ja je zrespiłem po prostu.
Ej, naprawdę?
Serio?
Tak!
Serio?
Tak! Chciałem dać książkę w skrzynce i napisać, że zła, tego, trudna prawda, ale już go nie ma, co nie, więc powiem.
Oszukałeś mnie!
<laughs>
Jaki plot twist w ogóle!
Ja pierdolę. Ale mnie w chuja zrobiłeś, nie?
Ej, dziewczyny, jest pierwszy dzień Minecrafta, ja mam 58 śmierci, nie?
O, jest! Dzieje się!
Robią dziecko?
Tak!
Robią szybko dużo miłości!
Jest! Dziecko się zrodziło!
No.
Dobra, dziewczyny, dzięki wam za dzisiaj, ale idę, bo muszę...
To...
Pewnie sobie was pooglądam, ale po prostu muszę odejść od stymulacji.
Ale...
Bo tu jest widzami, czy Infinity to dobre.
Dobre, na ten, na łuk.
No, bo ten ziomek teraz oferuje Infinity za 10 emeraldów.
No. A mamy ich tyle?
Nie wiem, bo gdzie się przeniosłeś. 8 mam. A mamy klej, glinę.
Nie.
Dobra, to zmienię trady temu drugiemu ziomkowi. Na coś, co może mamy. Co wy znowu się... Oni się znowu grzmocą, Natalia!
No oni są niewyżyci.
Coś innego mi daj. Marchewki dają emeralda i buraki dają emeralda. Mamy buraki. Kupuję mending!
Mending czy Infinity?
Infinity, sorry.
Ej, chodź spać, żeby się te kurwy nie zespawnowały, co?
Dobra.
Co się stało? Z czego się cieszysz?
Nic.
No powiedz, co odjebałaś.
Nic, kładź się spać, musimy...
Baba przykro. Co zrobiłaś?
Zaśnij po prostu.
No co się stało, no?
Potrzebuję więcej emeraldów.
Co odjebałaś?
Kupiłam. Potrzebujemy więcej emeraldów.
A co kupiłaś?
Półkę z książkami.
Jesteś kurwa nienormalna, nie? Czemu nie kupujesz viewbotów jak każdy?
<laughs> No, Natalia, czemu?
Viewboty na Kiku.
A widziałaś to porównanie czatersów? Ile mają średnie czatersów ludzie do średniej wyświetleń?
Nie. Na Kiku?
No.
No i co?
Na przykład, wiesz, ktoś ma 3000 widzów niby i ma 100 czatersów.
Naprawdę.
No. Nie wiem, jakim skryptem ktoś to mierzy, nie?
Znaczy, ja nie wiem. Ja mam tak, że naprawdę niepotrzebne mi to. Ja się czuję dobrze ze swoją liczbą widzów.
Ja to się tylko zastanawiam, znaczy wiesz, w niektórych przypadkach wiem na pewno, czy to robi właściciel kanału, czy zewnętrznie ktoś mu, nie?
No ale Kik raczej kara za takie rzeczy, a nie płaci normalnie za to.
Mnie się właśnie wydaje, że Kik sam sobie to robi, bo to jest psychologicznie dobre.
Że po prostu jest dużo ludzi nagle.
Mhm. Że się pozycjonują jako popularna strona, nie? Wiesz, w takich negocjacjach z reklamodawcami to bardzo dobrze wygląda. Jak mówisz, że no stary, ale my mamy dziennie 50 milionów użytkowników, nie?
Cześć Mafio, dobrze, a co tam? Ej, może idźmy spać.
Co?
Chodźmy spać i jutro gramy. Nie ma co iść bez menders daleko.